Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo gorąco w kolejnym filmie na moim kanale. Oczywiście na wstępie koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. I jak widzicie, słuchajcie, mój domek nabiera powoli kolorów, słuchajcie, jest coraz lepiej, tak mi się przynajmniej wydaje. Słuchajcie, dołożyłam tutaj parę jakichś kwiatków, dywaniki, w sumie nie pamiętam, co już było, a co nie. Tutaj też to zmieniłam, no i oczywiście mój domek obrósł troszeczkę bardziej tymi wszystkimi lianami, także myślę, że wygląda to całkiem ciekawie. Oczywiście słoneczek, słuchajcie, stoi tak jak stał, także bardzo dobrze, słuchajcie, wszystko pasuje. No więc słuchajcie, no co, no pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcję i dzisiaj, słuchajcie, zrobimy coś bardzo fajnego, mianowicie znajdziemy nowego mieszkańca naszej, może nie wioski jeszcze, ale no jakby naszego, no w sumie już wioski, słuchajcie, to się powoli zamienia w wioskę, tak? Także dzisiaj, słuchajcie, znajdziemy sobie takiego pewnego mieszkańca, ale to, słuchajcie, zobaczycie, ale zanim to chciałabym was wszystkich jeszcze zaprosić na mojego Instagrama oraz do opisu, ponieważ tam są wszystkie moje social media, szczególnie, słuchajcie, jest tam link do sklepu mojego, więc jeżeli chcecie mieć jakieś... Czy to drzewo teraz urosło? Czy mi się to wydawało? Dobra, w każdym razie, słuchajcie, jeżeli chcecie kupić koszulkę, kubek, case'a, bluzę, plecak, nie wiem, jakieś inne rzeczy, to słuchajcie, koniecznie wbijajcie do opisu. To jest pierwszy link i jest tam mój sklep, możecie kupować śmiało. I słuchajcie, wysyłać mi zdjęcia w tych rzeczach albo tych rzeczy na Instagramie, najlepiej na Instagramie, ponieważ tam czytam wiadomości, odpisuję. Także słuchajcie, do dzieła, a ja już, słuchajcie, zajmuję się najważniejszymi rzeczami. Ale zanim to słuchajcie, zbierzemy sobie najpierw trzcinę, ponieważ trzcina jest bardzo ważna, musimy, słuchajcie, w końcu zacząć robić ten, musimy znaleźć jeszcze jakieś krówki, słuchajcie, zrobić jakąś farmę krówek czy coś takiego, bo musimy mieć rzecz jasna, jak to się nazywa? No, kurde, skórę, słuchajcie, także to trzeba wszystko ogarnąć, to są bardzo ważne, słuchajcie, rzeczy, bardzo ważne aspekty, ponieważ ja już bym chciała mieć w sumie ten Enchanting Table, dlatego że to, słuchajcie, ułatwi nam bardzo, bardzo sprawę. I tak, słuchajcie, musimy czekać, kurde, to jest zły pomysł. Liany, jesteście złym pomysłem tutaj nad tymi drzewami, ale okej, jakoś to musimy przeżyć. Odkładamy tutaj i tak, musimy czekać, słuchajcie, na noc, dlatego że noc jest bardzo ważna, słuchajcie, w tym przypadku. To sobie w ogóle wywalimy, bo to jest nam niepotrzebne w zasadzie. Także tak, musimy, słuchajcie, znaleźć sobie pajączki, dlatego że potrzebujemy ich pajęczynki, także słuchajcie, będziemy sobie chwilę sobie poczekamy. I w ogóle to już zaczęłam, słuchajcie, robić jakąś ścieżkę do domku do Eliski, tylko że jakby tutaj musimy to wszystko chyba jakoś wywalić, tak żeby to miało ręce i nogi, co nie, bo tam jest jej domek, także musimy to wszystko jakoś ogarnąć ładnie, tak żeby to ładnie wyglądało. Ale tym się, słuchajcie, zajmiemy i wszystko tutaj oświetlić w ogóle, żeby było jak najbezpieczniej, także tutaj to wszystko musimy oświetlić i w ogóle mam nadzieję, że nam się to uda, ale tak, czekamy, słuchajcie, na noc, dlatego że chciałabym znaleźć jakieś pająki, może sobie pójdziemy tam na tą łąkę, dlatego że tam to jest dobre miejsce, słuchajcie, to musimy w ogóle zakleić tą dziurę, żeby była jakby łatwiej było się tutaj poruszać. Więc tak, szukamy, słuchajcie, jakiegoś pajączka, dlatego że potrzebujemy w sumie dwie pajęczynki, żeby oczywiście mieć na ten, mieć, tam jest już pająk, tak, dobra, słuchajcie, widzę już tam pająka, żeby mieć na wędkę i już w sumie teoretycznie tą wędką myślę, że mogłabym się zdradzić i myślę, że już niektórzy domyślają się, o co tutaj biega. Mamy już trzy idealnie, no słuchajcie, easy peasy lemon squeeze, dobra, ale słuchajcie, pójdziemy jeszcze na jednego, słuchajcie, ślimaczka, ja nie mogę, to ani trochę nie wygląda nawet jak ślimak, nie wiem, Milki, co jest z tą, ale okej. Mamy, słuchajcie, dosyć tego sporo, myślę, że tyle nam tego wystarczy, tak na wszelki wypadek stwierdziłam, że sobie to zabierzemy.
Więc teraz, słuchajcie, lecimy do domku i słuchajcie, pójdziemy się przespać, to raz, a dwa, zrobimy wędkę. Trzy, będziemy łowić ryby. No i cztery, myślę, że możecie się już domyślić, o co dokładnie chodzi. O nie, o nie! Dobra, słuchajcie, troszeczkę tych kwiatuszków chyba zniszczę. Mamma mia, co ja tutaj <laughs> zrobiłam? Dobra, dajcie mi te kwiatki wszystkie i... Ła, ziomek! Ziomek, ty mnie zostaw! Dobra, słuchajcie, to jest nocną, to było nocną, to był fatalny pomysł, co ja zrobiłam, ale okej, jakby nie chciałam po prostu umrzeć. Dobra, dajcie mi tutaj trzcinę, ale trzcina się nie zepsuła, więc spoko. Dobra, tu mamy jeszcze nawet jedną trzcinę do zebrania. Dobra, zombie, zostaw mnie, bo mi się nie chce już z tobą walczyć, opie, dobra, nie mam czasu na walczenie, mnie to nie interesuje to w ogóle. Ja bym chciała tylko, słuchajcie, iść już do domku i się przespać, to po pierwsze, no i po drugie, słuchajcie, robić już rzeczy, które chcę zrobić w tym odcinku, także dobra, słuchajcie, idziemy do domku szybko, upsi dupsi, lecimy, słuchajcie, spać. I zaraz, słuchajcie, robimy te rzeczy, po które tutaj przyszliśmy, także słuchajcie, chwila, moment, dobra, słuchajcie, jest już dzień, zarąbiście, zjedzmy sobie coś tylko, ponieważ jesteśmy, słuchajcie, na skraju wykończenia, że tak powiem. Dobra, to odkładamy i teraz robimy wędkę, dobrze, słuchajcie, robimy wędę. Czekajcie, chcę wędkę, tak, dobra, słuchajcie, w ten sposób, dobrze. I teraz idziemy, słuchajcie, łowić <laughs> ryby, okej. Więc tak, jesteśmy tutaj w pięknym miejscu, więc słuchajcie, robimy to, więc ja bardzo lubię łowić ryby oczywiście, zobaczymy, czy nam się to w ogóle uda. Mam nadzieję, że tak. I ten, no i śmiesznie, ogólnie mega śmiesznie. Nie mam Optifine'a niestety. Okej, płynie ryba, uwaga. Pięknie, mamy pierwszą rybę, dobra, słuchajcie, nie wiem, ile musimy ich zdobyć, ale trochę by się, słuchajcie, ich przydało pozdobywać. W ogóle nie wiem, czy nie łatwiej byłoby jakoś... Zombie. No i co się na nie patrzysz? No i co? Okej, płynie ryba. On jest tutaj rozkojarzyć, słuchajcie, on nie chce, żeby ryby, słuchajcie, zbierała, także my musimy być tutaj, słuchajcie, czujni i bardzo skupieni. Także, słuchajcie, łowimy ryby. Uwaga, uwaga, czy jakaś rybka znowu do nas podpłynie? Mam nadzieję, że tak. Dobra, słuchajcie, ja jestem niesamowitym rybakiem w ogóle. Mówcie mi po prostu Milki rybak, bo to jest niemożliwe, co tutaj się dzieje. Naprawdę, jakby jestem pod wrażeniem. Jestem totalnie pod wrażeniem. Dobra, płynie ryba. Pięknie, okej, mamy rozdymkę chyba, jakoś tak to się nazywa, tak mi się wydaje. Bo ten zombie się cały czas na nas patrzy, on mnie po prostu rozkojarza tutaj, jakby on mnie stresuje. Ale okej, jakoś musimy tutaj przeżyć, słuchajcie. I wypatrywać tutaj czasem jakaś, okej, rybka płynie, pięknie, kolejna rybeczka. Nie no, słuchajcie, jesteśmy mistrzami w łowieniu ryb, słuchajcie, naprawdę, ja powinnam iść na jakieś mistrzostwa łowienia ryb, tak mi się wydaje, bo jestem w tym mistrzem, czuję się w tym naprawdę bardzo dobrze. Tak, kolejna ryba, What the fuck, rybo? Ty mi nie odpływaj, ty jesteś moja. Dobra, ta ryba bym chciała się wycwanić ewidentnie, <laughs> ale nie ma tak, słuchajcie. Nie ma takiej możliwości, każda ryba idzie do mnie. I tak już jest nieżywa, nie wiem w sumie jakim cudem, ale okej, ale jest nieżywa. W ogóle wow, trzcina, słuchajcie, rośnie, bardzo dobrze. Dobrze, że ta trzcina rośnie, teraz to jest idealny moment, żeby ona rosła, bo to się przydaje, słuchajcie. A tak, czekamy na tą wędkę. Znaczy na rybę, uwaga, czy tutaj ryba jakaś dopływa z lewej albo z prawej strony. Czy tutaj coś płynie?
Halo, halo, halo? Kurde, nie widzę, słuchajcie, żadnych tutaj bąbelków, ani żadnej ryby tutaj zmierzającej w tamtą stronę. Okej, jest, płynie, płynie i pięknie, słuchajcie, mamy rybę, 4 ryby, nie wiem czy 5 w zasadzie. Nie wiem, czy nie powinniśmy mieć ich troszeczkę więcej, także słuchajcie, dobra, zbierzemy sobie 7 ryb, mam nadzieję, że tyle nam wystarczy. Także jeszcze, słuchajcie, dwie rybki i lecimy. Oczywiście oswajać, słuchajcie, kotka, także to jest typowe, to jest bardzo typowe. Jeszcze, słuchajcie, przydałoby się pieska mieć, to już będziemy mieć w ogóle, słuchajcie, totalnie wszystko. I papugę też wiem, że można mieć, także spoko, słuchajcie, to wszystko się jakby ogarnie. Dobra, uwaga, uwaga, mamy... No wytyfy, pajęczyna, no wiecie co, no... Że takie rzeczy, słuchajcie, Eliza, to na 100% Eliza wyrzuciła, słuchajcie, Eliza zaśmieca środowisko, jest to mega niefajne, powiedzcie Elizie, żeby tak nie robiła, bo tak się po prostu nie robi, słuchajcie, ewidentnie. W ogóle powiedzcie mi, czy jest możliwość, czy ja wyłowię na przykład diamenty, czy coś takiego. To by było całkiem spoko, słuchajcie, musimy zrobić kiedyś taki odcinek, że przez godzinę będzie siedzieć i łowić, tylko i wyłącznie łowić. I w momentach, jak będzie coś ciekawego, to słuchajcie, będę wyciągać wędkę i ten, i znaczy będę wznawiać nagrywanie i ten, no i zobaczymy, czy na przykład jakieś diamenty się uda wydobyć. Jestem mega tego w sumie ciekawa. No kurde, co to jest? No ja nie chcę takich rzeczy. Dobra, słuchajcie, musimy zmienić położenie, bo tutaj definitywnie w ogóle, tutaj definitywnie nie mamy nic ciekawego, także słuchajcie, pójdźmy do tego płytkiego jeziorka. Mam nadzieję, że tutaj też coś znajdziemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, słuchajcie, no woda to woda, także powinno tutaj coś być. Także czekam z niecierpliwością, słuchajcie, dwie rybki jeszcze, no ja nie chcę jakiś, okej, patrzcie, od razu płynie rybka, mam nadzieję, że rybka. Dobra, już myślałam, że to jest, nie wiem, ten, mięso od zombiaka, ale na całe szczęście nie, także słuchajcie, czekamy dalej na kolejną rybkę, już ostatnią i słuchajcie, wyłowimy tą ostatnią rybkę i słuchajcie, idziemy szukać jakiegoś ocelota i ten, i próbujemy go oswoić. Mam nadzieję, że to się uda. W sumie to nie wiem, bo nie widziałam, w sumie widziałam tylko raz tej ocelota, także liczę, że się uda mimo wszystko. Dobra, słuchajcie, mamy rybki, mamy Nemo w ogóle, rybkę Nemo, świetnie. I teraz, słuchajcie, możemy tym sposobem gdzieś polecieć, okej, po ocelota. Tylko najpierw sobie wywalę te rzeczy, których nie potrzebujemy, potem sobie jeszcze trzciny na koniec odcinka zbierzemy. Także muszę o tym pamiętać, ale tak, to wywalimy i jeszcze mi się przydało jedzonko jakieś, bo nie mamy jedzenia. Dobra, słuchajcie, one są upieczone, upieczone, więc spoko, więc zjedzmy je. I bo tutaj mam jeszcze jakieś ten, no wiedziałam, słuchajcie, to dosyć sporo, mamy stak, słuchajcie, ziemnioczków. Także kulersko i teraz tak, słuchajcie, idziemy szukać ocelotków. Ocelotki są, słuchajcie, w dżungli. Tylko że jakby ja nawet nie wiem, słuchajcie, w którą stronę iść. Nie wiem, gdzie mam mówić, czy coś takiego, jakby ja nawet nie wiem, słuchajcie, ja nawet nie wiem takich rzeczy, naprawdę. Kurde, jakby nie wiem, jak się szuka ocelotów. Mam nadzieję, że tam się to jakoś uda. No nie, no tutaj nie ma dżungli, także musimy iść w lewo. One raczej będą po lewej tej stronie właśnie w dżungli w ogóle. Dobra, nie wiem, czy słychać? Dobra, słuchajcie, nieważne, ja po prostu nie słyszałam. Never mind, słuchajcie, w każdym razie szukamy ocelota jakiegoś. To nie jest łatwe zadanie, ale mam nadzieję, że nam się to uda. I jak na coś pewnie będzie tak, że nie znajdziemy go, słuchajcie. Bo to jest właśnie moje szczęście, że jak nie potrzebuję, to mam, a jak potrzebuję, to już nie mam.
Także może tak się wydarzyć, ale mam nadzieję, że się tak nie wydarzy. Dobra, słuchajcie, później gdzieś na wyżej, tak jakby, żebyśmy... O, jest, widzę go, słuchajcie, widzę, widzę, widzę ziomeczka, idziemy po tego ziomeczka, mam nadzieję, że tam się to uda. Pożyjemy, zobaczymy. Uwaga, uwaga, on musi też jakby sam do nas podejść. W ogóle co on robi, słuchajcie, na drzewie? To jest całkiem zastanawiające. No nie, tutaj nie wejdziemy, chyba że z tej strony wejdziemy. Dobra, uda się, słuchajcie, z tej strony wejść. Gdzie on był? Bo ja już zapomniałam w sumie. Gdzie on był, słuchajcie, pamiętacie to? Kurde, on gdzieś uciekł pewnie. I pewnie już go nie ma tam, gdzie był. O, te oceloty są straszne. O, dobra, tam jest. Okej, dobra, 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 dobra. Robimy to, słuchajcie, robimy to. Musimy dać radę. Musimy, słuchajcie, na shifcie, na spokojnie tutaj podejść do niego. Okej, on podejdzie do nas sam. No kurde, uciekł mi, nie! Jaka to jest dżungla, znaczy to jaskinia. Patrz, kotek. No patrz, mam coś dla ciebie. Czy to jeszcze nie przeżyjemy? Przeżyjemy, dobra. No kotek. Wow! No nie, nie uciekaj! O, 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 podchodzi, podchodzi, podchodzi. Podchodzi, patrzcie, patrzcie. No kurde, nie, proszę. Shit, jeszcze on tam spadł. Not stonks, not stonks, widzowie, ale dobra, w sumie... Wow! Co tu się w ogóle wydarzyło? Troszkę się wystraszyłam. Dobra, słuchajcie, tu będzie łatwiej, tu będzie łatwiej. No kurde, tu ile tu jest zombiaków, co jest grane. Dobra, umierają i tak. Ała, ja jeszcze płonę, szybko, słuchajcie. O, dobra, nieważne. No co jest z tymi zombiakami małymi? Co one tutaj robią? Ile ich tutaj jest jeszcze? Kurde, denerwują mnie. Naprawdę, ja tutaj chcę kotka, słuchajcie, tylko mieć. I takie, słuchajcie, są problemy z nim. Dobra. Kotek, gdzie on jest? Gdzie on zaś poszedł? No nie gadajcie, że on sobie stąd wyszedł, bo jak on stąd wyszedł, to ja będę miała bekę po prostu. Że ja sobie tu weszłam specjalnie po niego. A go nawet nie ma. O, dobra, tu jest. Kici, kici, kici. No kotku, proszę cię, patrz, co mam dla ciebie. Mam rybki, no. No chodź, chodź. Dobra, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Podchodzi do nas, dobra. Jest! No. Już jesteś mój? No nie jest jeszcze mój. O, no nie, no słuchajcie, no mamy za mało rybek. Jak ja mam to zrobić niby teraz? No głupi ocelot, słuchajcie, nie no, denerwują mnie te koty, naprawdę, te koty mnie po prostu doprowadzają do szału jakiegoś. Nawet nie wiem, skąd przyszłam, chyba stamtąd. Ale czy to oznacza, że mamy za mało ryb, czy co, słuchajcie, jakby ja nawet się na tym nie znam. Ja nie wiem dlaczego nawet on tak zaserduszkował, to oznacza, że on mnie kocha i teraz mnie tak nie kocha, bo jakby nie zmienił tej, nie zmienił tekstury. A jakby mnie kochał bardzo, to by mi zmienił teksturę, ale mnie nie kocha bardzo. No kurde, jakim prawem w ogóle, słuchajcie, wiecie co, ja już mi się odechciało mieć kota. Nawet nie wiem, gdzie ja jestem, naprawdę, jakby wiem, że tu jest domek Elizy, dobra. Okej, dobrze wiedzieć, no ja nie mogę, jak tutaj chodzić po tej dżungli, nawet nie wiem, słuchajcie, musimy się wrócić w takim razie.
Powiem wam tak, ja nie jestem, słuchajcie, zbyt miłośnikiem zwierząt, że tak powiem. I to chyba widać, jakby nawet koty w Minecrafcie mnie nie lubią i nie chcą ze mną być. Spoko opcja, jakby jest to dosyć przykre. Mega przykre, ale okej, słuchajcie, mam nadzieję, że to się uda. Robimy jeszcze jedno podejście, jakby ja nie wiem, czemu on już nie chciał innych rybek. Jakby ja mu po prostu jakby na chama chyba dałam te rybki, ja nie wiem, słuchajcie, <laughs> ja nie wiem, jak to działa nawet, ale okej, zjedzmy sobie jeszcze, słuchajcie, ziemniaka, bo jakby ziemniak mi się przyda. I raz jeszcze, kurde, tego głupiego kota zabierzemy, słuchajcie, głupie ryby i mam nadzieję, że tym razem, słuchajcie, się uda, bo jakby ja już mam dosyć. Ja się tak starałam, tyle mu rybek dałam, jakby zmarnowałam na niego rybki, on mnie nawet nie kocha i jak, no nie wiem, jest mi przykro, słuchajcie, po prostu jest mi przykro. Mam nadzieję, że teraz już będą normalne rzeczy mi tutaj wyskakiwać, a nie jakieś inne. Halo, rybki. Rybki, okej, płynie ryba z prawej strony, widzę ją. I siup, dobra, mamy salomon, ale kurde, czemu mogę tą normalną rybę, bo ja jakby nawet nie wiem, słuchajcie, czy ma znaczenie, jaki smak ryby mu daje. A naprawdę powiem wam, że łowienie ryb i w ogóle te wszystkie koty to jest ciężka sprawa. Powinnam, słuchajcie, nie wiem, telefon do przyjaciela zrobić, czyli do Ani, która się zna na kotach. Ona myślę, żeby pomogła. Jakby ona dała rybkę, ona by, kurde, nie wiem, dała płetwę tej ryby, to ten kot już byłby jej, a do mnie nie, mnie koty nie lubią jakoś w ogóle. To jest mega niesprawiedliwe, słuchajcie, mega niesprawiedliwe. Dobra, i znowu ten Salomon, ja już nie chcę tego Salomona, kurde, ja chcę normalną rybę. Ja nie mogę, czy mogę dorsza? <laughs> Proszę. Albo flądrę, flądrę to są najlepsze ryby. Please. No please, jak ktoś mi zrobił flądrę, to kocham tą osobę. Dobra, słuchajcie, nieważne. No i zaś ten Salomon, no ja nie mogę, ten Salomon już jest nudny. Musimy jeszcze chyba innego ocelota znaleźć, bo jakby ten kot po prostu... On mówi nie, więc musimy znaleźć jakiegoś innego. Mam nadzieję, że to się uda nam w miarę szybko. Bo ja bym chciała w tym odcinku jeszcze, słuchajcie, kotka sobie ogarnąć. Dobra, słuchajcie, płynie ryba. No i mamy normalną rybę. Ja nie mogę czegoś takiego, nie mogę kota mieć cały czas, ale dobra, słuchajcie, myślę, że tyle nam wystarczy. Mam nadzieję, że jakby tymi Salomonami mogę zmienić, znaczy nie zmienić, mieć kota. Więc teraz tak, idziemy w lewą stronę. Mam nadzieję, że tym razem się nam uda znaleźć jakiegoś normalnego ocelota, który będzie, słuchajcie, bardzo chciał ze mną tutaj, jak to się mówi, ze mną być mój po prostu, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Także słuchajcie, ostatnie podejście robimy i zobaczymy, czy to się uda. Zaraz w ogóle noc będzie, więc zaraz będziemy musieli się wracać. Ale czy jest to jakiś ocelot, jakikolwiek? O, są krowy! Dobra, krowy są mega ważne. Krowy są giga ważne. I jakby one w ogóle się powiesiły, ja je sobie zabiję. Mogłabym je w sumie zabrać i je rozmnażać, ale jakby to nie ma w ogóle sensu, jakby mi się tego nigdy nie chce robić, więc to jest zły pomysł. Ale złym pomysłem też było tutaj wybranie się w nocy, więc chyba będziemy musieli wrócić, słuchajcie, i się przespać. I dopiero następnego dnia, słuchajcie, spróbować rozmnożyć te zwierzaki, dlatego że jakby, znaczy rozmnożyć zwierzaki, no kotka po prostu mieć, bo jakby, no teraz nie jesteśmy w stanie tego zrobić, także słuchajcie, nieważne, lecimy, słuchajcie, szybciuteńko do naszego domku, idziemy spać. No i robimy drugie podejście, mam nadzieję, że udane podejście, bo jak nie, no to będzie mi mega przykro, także słuchajcie, liczę na to, że się to uda. Dobra, słuchajcie, szybko idziemy, bo ja bym chciała naprawdę już mieć tego kotka i mieć to z głowy.
Także wcinamy. Kładziemy się spać, słuchajcie, i jedziemy. Proszę, proszę, zróbcie to dla mnie, koty. Bądźcie moje. Dobra, słuchajcie, to w ogóle tej pochodnie musimy zniszczyć. I teraz tak, no gdzie by pójść, słuchajcie, kurde, nie wiem, czy to w głąb dżungli to jest dobry pomysł, żeby pójść. Kurde, no ja nie wiem, jak działają oceloty, naprawdę, ja muszę się, słuchajcie, chyba doedukować troszeczkę, ale mam nadzieję, że to się tym razem uda. Także trzymajcie kciuki, chcecie zostawić teraz łapkę w górę, to na pewno oswoimy kotka i będziemy mieli kotka. A jak nie, no to nie, więc słuchajcie, koniecznie łapkujcie i w komentarzu, słuchajcie, piszcie imionka dla kotków, dla kotka, kotków, whatever, nie wiem, ile będziemy mieć tych kotów, ale jakby na razie jednego, także piszcie imionka, ja sobie oczywiście to wszystko poczytam i mam nadzieję, że wymyślicie coś fajnego i ciekawego, bo chciałabym mieć jakoś fajne, żeby ten kotek miał na imię. Jakby była już Tosia, było ciasteczko, także czas na jakieś trzecie fajne imię. Także możecie, słuchajcie, mi pisać i proponować, słuchajcie, jakieś fajne nazwy. Ja będę czytać i nazwiemy, słuchajcie, w następnym albo w kolejnym odcinku kotka jakimś imieniem waszym z komentarzy. Tylko że jakby, kurde, no są problemy, bo jakby tutaj nawet nie ma kotka. Nawet nie ma kotka, słuchajcie. Kotek to nawet nie jest on, znaczy ocelot w zasadzie. Także niedobrze, no niedobrze, to nie będę, słuchajcie, maszerować po całej dżungli w poszukiwaniu jednego kota, który i tak mnie nie pokocha, także jeżeli... Jakie rymy w ogóle, słuchajcie, dobra, rymuję i nie czuję tego nawet. Czy wy widzicie jakiegoś kota? Proszę, powiedzcie, że tak. Please, please. Dobra, słuchajcie, wejdziemy wyżej, bo jakby z góry możemy mieć lepszy widok. Mamy melony! Okej, to melony sobie zbierzemy w sumie. Bo melony to jest spoko opcja, także jazda z melonami, słuchajcie. Dobra, dobra. I teraz tak, pójdźmy sobie, tam są też jeszcze melony, a tu już jest chyba wywalić, już mi się nie chce ich zbierać. Jakby bardziej mnie interesuje teraz kotek. Więc czy tutaj jest jakiś ocelot, słuchajcie? Moje bystre oko niestety nie widzi absolutnie, słuchajcie, nic. A wielka szkoda, bo ja już bym chciała mieć to po prostu z głowy. Ale kurde, jest ciężko, jest mega ciężko. No czemu tu, kurde, nie ma żadnych ocelotów? To jest taka dżungla, słuchajcie, i tyle mamy, jakby tutaj powinno być pełno ocelotów, a słuchajcie, ich nawet tutaj nie ma. Jakby, nie wiem, słuchajcie, czemu, ale dobra, słuchajcie, robimy, nie wiem, idziemy może w jakimś innym kierunku. No kurde, dlaczego, słuchajcie, no jakby, ja nie rozumiem, czemu ja mam takiego pecha. Znaleźliśmy jednego ocelotka i ten ocelot nawet nie chce ze mną być. Nie chce być mój. Czemu, słuchajcie, koty mnie nie lubią? Powiedzcie mi czemu, ja nawet nic źle nie robię, ja specjalnie dla nich ryby, kurde, zbieram. O nie, fuck! Dobra, słuchajcie, prawie umarłam, ale żyję. To, że żyję, to oznacza, że musimy znaleźć ocelota. Dobra, słuchajcie, jeszcze, nie wiem, z 3 minuty, słuchajcie, postaram się poszukać jakiegoś ocelota, jak nam się to nie uda, to kurde, koniec. W ogóle 17 minut już odcinka jest, więc ja mam nadzieję, że, słuchajcie, już skończymy ten zaraz odcinek, bo kurde, ja muszę, słuchajcie, tego ocelotka znaleźć, no. A nam to w ogóle nie idzie absolutnie. Już nawet z dżungli wyszłam. Ile tam jest ryb? Ile tam jest ryb, słuchajcie, mogliśmy po prostu tam skoczyć i pozabijać te ryby, to by było... Bardziej by się opłacało. To byłoby stonks, ale dobra. Czy tam jest jakiś ocelot? Mi się też mylą, słuchajcie, ten. Ja myślę cały czas, że ja znalazłam ocelota, a to jest kakao, a nie ocelot. Jakby to mi się całkiem często myli.
Ale to jest nawet nieważne, słuchajcie, to nawet nie jest teraz ważne. Jakby ważne jest to, abyśmy znaleźli ocelota. Ale tych ocelotów nie da się nawet znaleźć, bo ich kurde nie ma po prostu. One nie istnieją w Minecrafcie. Na moim świecie był tylko jeden ocelot i ten ocelot mnie nie lubi. I tyle. I to już nie ma, słuchajcie, ocelotów, po prostu nie ma. No naprawdę mnie to denerwuje, ja chcę tylko jednego ocelota, no proszę, jeden jeszcze był na drzewie w ogóle. Może na drzewie one chodzą teraz w takim razie. Nie wiem, dobra, słuchajcie, nie mam pojęcia. Wskakujemy na drzewo w takim razie, czy ja mogę wejść tak na drzewo? Dobra, słuchajcie, w końcu tak się da w Minecrafcie wchodzić na drzewa, kiedyś się nie dało. Tam jest ocelot. Jest ocelot, dobra, słuchajcie, jest, jest, w końcu się udało się go znaleźć. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, teraz musimy, słuchajcie, bardzo oczywiście cicho tutaj i spokojnie podejść do niego. Patrz, on musi do nas sam pójść. No, ocelot. Patrz, mam rybę, mam rybę, mam rybę, chłopie, mam rybę. No nie uciekaj ode mnie. Ja bym chciała, że... No ale ja ci dam rybę. No proszę cię. Okej, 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 idzie, idzie, idzie. Tak, dobry kotek, dobry, dobry, więc uwaga, uwaga. Głupi kot, no nie, no kocie! No ja ci to chcę dać, a ty nie chcesz. Czemu? Czy on musi być malutki kotek? A to tak nie jest właśnie? A to tak właśnie nie jest, że trzeba być malutkim kotkiem? Ej, bo to chyba może, to chyba tak działa. Widzowie, to chyba tak działa. Musimy znaleźć dwa oceloty. Te dwa oceloty chcą połączyć, że powstał mały kotek i dopiero tego małego kotka możemy, słuchajcie, jakby wiecie. To by miało sens, słuchajcie, to by miało całkiem dobry sens, także... Okej, to już wszystko jasne, słuchajcie, to jest totalnie już wszystko jasne. Także, no w tym odcinku nie udało się nam niestety jakby kotka oswoić, ale mam nadzieję, że uda nam się, słuchajcie, to zrobić w kolejnym odcinku, a jeżeli się to uda, no to wiecie, to koniecznie łapkujcie, bądźcie jutro o godzinie 18:30, po raz o jutro o 18:30 będziemy, słuchajcie, próbować właśnie tego zrobić. Mam nadzieję, że tego dokonamy, jeżeli nie, to będzie mi przykro, a jeżeli tak, to będę bardzo szczęśliwa, ale już możecie pisać jakieś imiona dla kotka, to jutro, słuchajcie, przy okazji po prostu nazwiemy od razu kota. Także ja się z wami żegnam, do zobaczenia, widzimy się już w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, papa, i widzimy się później.